Dzisiaj mamy numer 50. Z numerem 50 zwrotnica prawa. Jak mówiłem, to badziewie musiałem szlifować tu od tej strony i tu od tej strony.
Oishi?
Ale że to jest numer 50, już połowa, to może dzisiaj opowiem o całej tej makiecie.
Idzie stąd dzielnicy przemysłowej.
Pokażę wszystko szczegółowo. Cała makieta. A potem pokażę, co było w zeszycie. Tak postanowiłem, że z numerem 50 zwrotnice już były pokazane wcześniej, to pokażę, co my tutaj mamy. Tą makietę już miałem, jak wydawała się Maglemos. Zacząłem budować ją w 2017, a dokładnie w marcu. To tą część już miałem gotową.
Zbierajmy się stąd.
Maglemos to robiłem,
Fujimori. Chodźmy.
jak wszystko przychodziło. To, że tu mamy model kartonowy wieży ciśnień.
Ja zostaję. To rozkaz. Ruszaj.
Nie pamiętam jakiej miejscowości, bo już to pokazywałem. Wieża ciśnień. Tutaj mamy drezynę pancerną Tatrę w barwach czeskich. Tutaj mamy w barwach polskich drezynę pancerną Tatrę. Platformę z Shermanem. I tutaj mamy pociąg pancerny Śmiały 2. Jest to ten sam pociąg pancerny co tutaj. Panzerżuk 8. Czy 8 dobrze mówię? Nie pamiętam, musiałbym patrzeć. To jest pociąg austro-węgierski, który zdobyli Polacy i rozbili go na dwa składy i zrobili Śmiałego 2 i Piłsudczyk 1. Tutaj mamy drezyny dwie krasnej, Czerwona Gwiazda. A dlatego mam dwie, bo kupowałem dwa zestawy. Jeden, żeby skleić w oryginale, tak jak tutaj widzimy ten Panzerżuk w oryginale, platforma, a drugi zrobiłem w wersji jeżdżącej. Tutaj mamy wieżę ciśnień ze stacji Jordanów, jak się nie mylę.
Akihabara 2001.
Tutaj mamy nastawnia kolejowa, tam kolejarza. Dwóch kolejarzy jest w środku w tej budzie, tam jeden macha widać. A po prawej stronie taki grubas, tam najgrubszego dałem pracownika kolei, tam przy posiłku coś tam je.
Uważacie?
Tam mamy z tyłu dwa wagony pancerne radzieckie za Godzillą. Ta Godzilla tu jest mniejsza, kupiona w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu w 2012 roku.
Tak, mama. Bierzemy ryż i kary.
Tutaj mamy pociąg pancerny Lwowianin, ten taki kolorowy.
Dodaję do twoich warzyw.
Oczywiście to jest fikcyjny.
Czekamy 5 sekund.
Ja sobie go skleiłem, zrobiłem ze szkiców, jakich miałem, ale jest fikcyjny dlatego, że w takich barwach on nie był. Te barwy są po prostu wzięte z burt okrętów, jakich kiedyś kleiłem, których już nie mam.
Ryż Skype. Niesamowite. Pikanka mikrofalowa.
Później mamy pociąg pancerny Śmiały. Tutaj pociąg pancerny Danuta. Ten żółty to strzelec, czy ten zielony chciałem powiedzieć, strzelec kresowy, radziecki, zdobyczny. Czarna cysterna, wagon kartonowy.
Te roboty mieszają skład tramwaja gotów.
Tu też są wagony pociągu pancernego ruskiego, a parowóz stoi w lokomotywowni.
To sztuczka. Wiedziałem.
Tu na torach stoją
Zaczekajcie.
te wagony na bocznicy.
Chodźmy do parku.
No bo nie miałem gdzie już tego dać, bo mam bardzo dużo pociągów pancernych.
Dlaczego pani to zrobiła? Straciłem autorytet u dzieci.
Tu są dwa spalinowozy pancerne Wehrmachtu serii W360, jak się nie mylę.
Nie sądzi pan, że najwyższy czas, by poznały prawdę? Podziwiam pana. Magia czy nie? Te maszynki to prawdziwe osiągnięcie inżyniera samouka.
Tu jest W560.
A nie miała pani razem z synem.
W środku zabudowany jako Panzerbriefwagen 16.
Co tu właściwie robicie? Bawimy się w łowców.
Wagon elektrospalinowy pancerny polski. Polski pociąg pancerny, parowóz pancerny z serii T3. Piłsudczyka.
Łowciami
Tu jest wagon artyleryjski Piłsudczyka. A tu wagon artyleryjski Piłsudczyka i wagon szturmowy, zwany też szturmowy, zwany też piechoty, chciałem powiedzieć. A tutaj są wagony pancerne Panzerżuga, platformy. Tutaj są wagony tego Panzerżuga pancerne. A sam parowóz stoi na obrotnicy nieczynnej. Zasypana została pasiana trawa, dlatego że to jest moje muzeum pociągów pancernych. I są tak widać turyści, którzy chodzą tu sobie, zwiedzają te muzeum pociągów pancernych, a te żołnierzyki to jest taka dodatkowa atrakcja dla turystów, czyli rekonstrukcje wojskowe.
Ponura Buda. Co to w ogóle jest? Kiedyś był to casting teraz to angażowanie. Niejasne. Dzień dobry, panie profesorze.
Te drzewko, ten dąbek, to sobie kupiłem w Max Hobby w Zabrzu, jak byłem.
W 1966 roku Godzilla zmienił Osakę w gruzowisko.
Max Hobby w Zabrzu, jak byłem.
Gromadził dane na temat potwora. 4 lata temu utworzył brygadę do walki z Godzillą przełożono samoobrony.
Tutaj mamy też drezynę pancerną Tatrę polską.
Jednego dnia Przecież Godzilla nie zrobi cięgi radiowej.
I tu jest pociąg pancerny Poznańczyk. Taka ciekawostka, że
Nie ma wycieku, więc nie ma Godzilli.
pociągi pancerne Poznańczyk i Danuta miały te same wagony artyleryjskie.
Ale też nie ma wakacji.
Tak samo Śmiały i Piłsudczyk miały też te same wagony artyleryjskie.
Zapytanie nie istnieje, jednak z pewnością zaspany wówczas, gdy słuchali.
Tylko troszkę tak one się różniły od siebie.
I tutaj mamy wieżę ciśnień, ale to jest plastikowa, tamte są wieże obydwie kartonowe. To jest Eaglemoss. Tak tamtą mniejszą Godzillę kupiłem w 2012 w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu. To tą kupiłem w zeszłym roku na Warszawie, na Marwińskiej
Dział pierwszy zajmuje się wykrywaniem Drugi to analiza organizmu potwora i jego zachowań.
u Chińczyków. Tu jest domek Eaglemoss, taki sam czerwony, ceglany jak tam, tylko tam był niekompletny, go dostałem.
Trzeci pracuje nad statystyką populacji.
To mam go po prostu, sobie wymyśliłem go na palikach.
Poszukiwania, analiza, statystyka. Poważnie traktujecie laboratorium?
Jest na palikach ten domek. Tam są panienki z zestawu Sexy Ladies. Tu jedna panienka sprząta. Tu jest parowozik w skali TT, ale on tutaj jest jako parowóz wąskotorowy, jako pomnik przy krzakach.
To Centrum Zarządzania Oddziałami Bojowymi 9.
Tutaj mamy wóz strażacki, z motorówką podjeżdża.
To są nasz pilot.
Te łodzie to są pamiątki z nadmorza i ludziki wędkarzy.
Nishimura, oficer wywiadowczy.
A wędkarze dlatego, że ja sam jestem wędkarzem, mam kartę wędkarską, łowię ryby.
Witam.
Tu jest wędkarz, leży sobie na kamieniu.
Obywatel radiostacji pan Mima złożył w marynarce potworem.
Tam jest dzieciak z ojcem, a tu cała rodzina, tu wędkarze się schodzą.
To Okamura, były kapitan Ja nazywam się Kirito Kuchiki, dowódca wschodniej marynarki.
No bo jestem wędkarzem, to też takie coś musiałem po prostu mieć.
Kudo. Panna Yoshizawa.
Latarnia morska jest kupiona w Rewie, pamiątka.
Zostanie spoilerem. Wspomniał jesteś w szkole średniej.
Tutaj mamy jelenie dokupione do lasu. To te ciemne choinki to są Emoglemos, to jest Emoglemos, a te takie ładne, jasne świerki to są od kolegi Krzyśka.
Laboratorium Pracowałeś w Akihabara.
A tam kupiłem choinkę w Lipki, w Nowolipkach, w sklepie Piko.
Tak, właściwie jestem wolnym strzelcem. Gdybym zaproponował, żebyś do nas dołączył. Nie zamierzam.
Tu jest traktor Emaglemos. Tu widzimy dwa osiołki, krowy. Jest część krów jest Emaglemos, a Emaglemos to są te cztery, te czarno-białe, a te jaśniejsze takie to są dokupione z zestawu. Ale to jest nie Piko, tylko jest jakiś Pricer czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Tak samo jak te jelenie.
To musiało być trudne. Został się z moimi
Koniki też są cztery Emaglemos, cztery są dokupione. Tu sobie kupiłem taki fajny zestaw tańczące Azjatki. Jedna z wężem pytonem, druga taka tańczące brzuszki.
Do zmieniaturyzowana czarna Skąd?
Tutaj jest panienka z Jorkiem. Jorka mamy, to musiałem mieć.
Się
Tu są dwa takie wyścigówki, kupione po 2,50. Ja sobie wybrałem żółtą, żona sobie wzięła różową. Tu też taki samochód strażacki, taki sam jak tam, tylko z inną łodzią motorową.
Jak wiesz, to wsysa wszystko łącznie z
Tutaj mam plażowiczów, na morze się co roku jeździ, tu mam łódki, tam wędkarz też jest, a tu mamy nudystów na golasa.
Cokolwiek znajdzie się w środku, zostaje w niej na wieki.
Na golasa nudystów. Tutaj się jedna paninka rozbiera. Ona była też w tym zestawie Sexy Ladies. Dworzec Emaglemos.
Potrzebujemy pańskiej pomocy.
Ludziki wsadzałem.
To naprawdę fantastyczne.
Lew, posąg kupiony w Lwowie w 2017 roku.
Pierwsza sztuczna czarna dziura. Tego zminiaturyzowana. Nie do wiary. Wciąż jesteśmy na etapie badań. Będą wstępnych obliczeń musimy ją
Tutaj jest wydawnictwo Amerkom, wóz strażacki, lotniskowiec, lotniskowy,
To wystarczy, by móc wystrzelić zaatakować Godzilla z kosmosu. Świetny pomysł.
lotniskowa straż pożarna,
Musimy uważać, żeby nie zniszczyć Ziemi.
śmigłowce. I tu mamy akurat auto z Dino, sklepu Siku, samochody.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wystrzelimy czarną dziurę w Godzillę z Jest jednak za duża, żeby
Tutaj mamy szkołę Emaglemos, tam jest żuraw mechano stacjonarny, bo podwozie są wykorzystane do tej platformy.
Nie rozczarujecie się, obiecuję. Tak.
Kontener. I tutaj jest
Radioaktywność 32%.
platforma ta do cysterny.
Alarm? Powtarzam, alarm.
To są właśnie wzięte podwozia z tego żurawia i z wagonem pomocniczym.
Godzilla. Wzrosła temperatura w polskim robie tektonicznym, ale tylko
Auto Emaglemos, tamten posąg lwów też kupiony we Lwowie w 2017 roku.
jeśli to Godzilla, to po raz pierwszy od lat jest blisko powierzchni.
I ten kamienny domek to jest Emaglemos. Remiza kupiona też Perleister czy coś takiego, nie pamiętam dokładnej nazwy. Ale remizę musiałem mieć, bo jako strażak to strażaków to jest priorytet u mnie, bo jestem naczelnikiem straży pożarnej, ja jestem w ogóle w straży już jestem prawie 30 lat.
Śpieszcie się odwieźć za nową broń.
Teraz mam drugą kadencję naczelnika. Było teraz zebranie.
Miasteczko Biała na Wsi. 3 miesiące później.
Tutaj mamy samochód z poczty, MAN.
Dzieciaki, witajcie w klubie adresowanym wyłącznie do was. To dziecięce królestwo, a dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji.
Tu mamy samochód busa z poczty, Mercedes z poczty.
Właśnie, spokój ze szkołą na 2 miesiące.
Tutaj mam, tam tej zwrotnicę sobie dałem gdzie indziej, tam jest ślepy tor, nieczynna bocznica do tego peronu, bo tam wiadomo, że musiałbym na drabinie stać, żeby tam sięgać na przy ścianie.
Gdzie ty się wybierasz, Joe? Do owadu.
To jest pociąg pancerny i radziecki Ilja Muromec. Tam są te dwa wagony z tego składu jeszcze. Tam będzie model kartonowy, domek z umbą, puzzle 3D.
Co się dzieje? Problemy to
Tutaj mamy dwa perony, Emaglemos.
Rejon został zamknięty, przykro mi.
Oczywiście dałem sobie tabliczki murów, ludziki i tradycyjnie reklamy na filmu Godzilla.
Proszę.
Godzilla musi być. I tu mamy szlabany.
Także mówiłem, straż pożarna musi być. Tutaj mamy w środku gościa z aparatem powietrznym. Paląca się kamienica. Dokupiłem, bo musiałem mieć na makiecie akcję gaśniczą, więc mam akcję gaśniczą.
Aktywacja.
Tutaj widzimy strażacy tam wynoszą poszkodowaną osobę. Tam jedną reanimują lekarze. Traktor też kupiłem sobie do składania, do sklejania. Też jakiś tam. Pewno mam tutaj hydrantów przy ulicach, przy budynkach. Hydranty, wiadomo, ciągną zasilanie wodne. Dlatego bardzo lubię ten skład gaśniczy, pociąg, ten pożarniczy Drager z moimi samorobkami. No niestety jako strażak musiałem mieć takie lokomotywy. Oczywiście one są fikcyjne, zrobione przeze mnie własnego pomysłu. Dlatego takich lokomotyw nigdzie nie zobaczycie, tylko na mojej makiecie. Jak powiedziałem, mam wędkarzy, jestem wędkarzem. Na plażę się jeździ, to plażowiczem jeszcze mam plany wyjechać na jakąś plażę nudystą, chcę zobaczyć. To widzimy w koszu strażaka jednego.
Tego samego błędu.
Straż pełną. No i wiadomo, jak jestem Mikołajem, to musiałem mieć coś takiego, kawałek zimy, kawałek takiego bieguna na rogu makiety. I mam Mikołaja, panią Mikołajową, zwierzątka, choineczki, taka dioramka mała wklejona. Za tą dioramkę taką całą zostawiłem, żona mi ją kupiła. Bo już 15 albo 16 lat charytatywnie działamy. Jeżdżę w roli Mikołaja do domu samotnej matki z dzieckiem, do domu dziecka i do domu pomocy społecznej, gdzie są chore dzieci.
Numery od 1 do
Tak jeździmy już 16 lat, zbieramy datki u nas w naszej gminie, w różnych sklepach.
Kod przyjęty.
Potem robimy z tych datków prezenty i jeździmy obdarować dzieci w potrzebie. I tak co roku taką akcję mikołajkową tutaj mamy na naszej gminie. I tak właśnie wygląda moja makieta, która zacząłem ją budować w 2017 roku. W 2017 roku ma wielkość 3 metry na 1,20 m. I to była moja pierwsza makieta. 3 metry na 1,20 m i ona była nad łóżkiem, bo na dole to było łóżko. Teraz zrobiłem sobie piętrowe, bo łóżko mam teraz tam do góry. Jeszcze nie skończone jest, no ale już na dniach będzie skończone. I tu właśnie jest ta granica, jak ten płot jest biały, to jest wszystko mata i z Aglemos. Tory Emaglemos, a zewnętrzne są tory pikowskie. <clears throat> I tak właśnie wygląda moja makieta, która była pierwsza robiona. To jeszcze jedynie, co jedynie dojdzie, to może no turyści na pewno bym chciał, żeby jeszcze doszło trochę ludzików. No tak więc chyba już nic tu nie dojdzie.
No i tutaj w numerze 50 co my tu mamy?
Co to jest?
Leśne detale. Jak zrobić sobie na przykład grzybki.
Zatrzymajcie czasoprzestrzeni.
A grzybki można zrobić ze styropianu.
Naprawdę istnieje.
Kruszymy styropian i jak wyjdzie taka główka z nóżką, no to można pomalować, porobić grzybki czy jakieś owoce.
Wszystkie jednostki wycofać się. Myślę, że się uda.
Tu widzimy, jak gość co maluje.
Miejmy nadzieję.
Porady jakiego. Tu na przykład mamy porobione muchomory. Jak zrobić muchomory, nie?
Jak się Cały teren jest zabezpieczony.
Grzyby do lasu, muchomory. Ze styropianu. Takie małe kuleczki wystygować i porobić sobie lokomotywę.
Co się dzieje?
Zaraz zobaczymy. Nad Morzem Czerwonym.
Dzieciak był w lesie. Pewnie widział wystrzał.
Nad Morzem Czerwonym. Także tutaj fajne, ciekawe rzeczy są do czytania. I tu mamy lokomotywę
Jaki? Nie mówić nikomu, co przed chwilą widziałem.
radziecką 2T10E.
Nawet rodzicom nie
Piękna lokomotywa, świetna lokomotywa.
Pani jest Jak kobieta może
Powiem wam teraz, że takie domki teraz można kupić na przykład na Allegro pułkownika, czy tam na OLX u jednego Wojtka. To chyba na Allegro chyba dwóch sprzedawaje. I się teraz opłaca, bo na przykład taki budynek można kupić za 25 zł,
A co znaczą te Dobrze.
a on składał się z trzech części, to kosztowało mnie 60 zł.
Na razie, panie Nixer.
Jak była prenumerata, nie? Bo ja płaciłem za prenumeratę o 3 zł więcej, bo musiałem spłacać lokomotywę, wagon i sterownik, dlatego ona kosztowała w kiosku 26,99, może być 27 zł. A że miałem prenumeratę premium, to płaciłem 30 zł, czyli płaciłem 120 zł na miesiąc. I przychodziło raz w miesiącu 4 numery, to 120 zł na miesiąc. To samo te budynki białe na przykład, czy ten ceglany też można je kupić nawet za 30 zł. A ja płaciłem w dwóch numerach na 60, a ten był w trzech numerach, no płaciłem, no to masz 30, 60, 90 zł, 60, a to płaciłem 90 w prenumeracie premium. Na przykład samochód taki czerwony tam co jest, to był w gazetce za 30 zł, a można kupić go teraz za 5 zł. Tak samo traktor można kupić za 7 zł, a w gazetce był za 30. Także kto by to wiedział, że się ukaże to potem na Allegro tak tanio. Nikt o tym nie przypuszczał, nie wiedziałem. No ale nic, prenumeratę premium miałem i lokomotywy mam.
I tu właśnie widzimy
Shibuya, Tokio.
przepiękny spalinowóz.